Dzień dobry, siemanko. Co tam u was, jak tam u was? Śniegu u was napadało, czy nie? U nas jak widać biało i właśnie lecę na... Zaraz zobaczycie, gdzie lecę. No właśnie, to lecimy. No, i morsowanie i po morsowaniu. Lecimy na jakąś ciepłą kawusię. No i zaczynamy piękną niedzielę, także... Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. Może skoczę na garaż. Buuu, zimno, pierwsze morsowanie w roku. Dobra, lecę. No to witam was po morsowaniu. U mnie remont trwa w najlepsze i to troszeczkę rozpierdziela system, bo tutaj trochę trzeba pomóc, tutaj trochę trzeba podpowiedzieć, tutaj trochę trzeba, wiesz, coś zrozumieć, jak zrobić, jak czegoś nie zrobić, bo człowiek sobie myślał inaczej, że będzie można zrobić w tej łazience, a nie można zrobić inaczej w tej łazience i tak wiecie, jak to jest z remontami. Pewnie większość z was albo wszyscy z was to już przewyżywali, przerobili. Także zrobiliśmy najpierw jedną część domu, teraz robimy drugą część domu, a potem jeszcze trzecia część domu. Także cały czas w remoncie, no ale nic, pomalutku do przodu sukcesywnie. Teraz tak, dzisiaj motoryzacyjnie tylko tyle, że o, pokażę wam. Kupiłem takiego skuterka. To dlatego, że mój synek, jak widzi motocykl jakikolwiek, to szaleje bardzo mocno. Chciałbym go uruchomić, bo tak o, nie ma oleju w silniku, nie ma benzyny, akumulator nie działa, także kupiłem coś, co może nie działać w ogóle. Zobaczymy jutro, tak o, jutro, na jutro jest plan, żeby pojechać, odebrać jakieś tam armaturę do łazienki.
I w międzyczasie postaram się pojechać po jakiś, nie wiem, czy to jest filtr jakiś oleju, czy cokolwiek. Nigdy skutera nie rozbierałem. Mam skutera, na którym jeździłem, jak miałem 16 lat i on stoi u rodziców i stoi i w sumie teraz już nie jeździ, nie odpala. I nigdy przy tym nie robiłem, jakoś nie miałem po prostu chęci robić przy jakimkolwiek dwuśladzie. A teraz tak, że synek gdzieś tam bardzo lubi, to jest skuterek po prostu. Jest skuterek, zobaczymy, co to będzie, czy to będzie jeździło, czy to w ogóle odpali. Także na jutro plan jest taki, żeby ogarnąć olej do niego, akumulator i go odpalić. I zobaczyć, czy to w ogóle zagada, czy nie zagada. Tyle ode mnie na dzisiaj. Morsowanko z rana było i powiem wam, że strasznie było mi zimno. Masakra, jechałem w samochodzie, to się trzepałem, że ogólnie jest dobrze. Teraz już jest okej, już stoję na krótki rękaw w podworzu, także jest spoko. Ale musiałem dojść do takiej temperatury jakiejś normalnej. Pierwszy raz w tym roku. I co? I tyle. Będą przeplatane te vlogi w następnych dniach, bo mówię, i budowa trwa, i idę do pracy, i w pracy postaram się coś nagrać właśnie jak z tymi światłami, opowiedzieć właśnie coś fajnego, jeżeli chodzi o takie wyposażenie samochodu, czy jakieś tam dane nie dane techniczne, tylko dane, które są potrzebne do przeglądu, czy coś tam, takie rzeczy. Pięknej niedzieli wam życzę. Tyle ode mnie na dzisiaj i do zobaczenia jutro. Nie tak szybko koniec, nie tak szybko. Kurde, myślałem, że dzisiaj się nic nie wydarzy, a jednak się wydarzyło. O mały włos, naprawdę tyle mi zabrakło. I bym kupił kolejną Hondę Civic czwartej generacji. Pff, najgorsze jest to, że naprawdę była w bardzo fajnym stanie, za bardzo fajne pieniążki i trafiła do kogoś z Bydgoszczy, także człowieczku, który kupiłeś tą Hondę, życzę Ci wszystkiego najlepszego. Naprawdę super zakup, bardzo fajny sprzęcik. Za dobre pieniążki, mam nadzieję, że posłuży i że naprawdę da dużo frajdy z jazdy. No mówię, o taki malutki włosek spóźniłem się, kurde. Tak miało być, także tutaj wam wrzucam króciutki filmik, tyle ile mi się udało nagrać, bo telefon mi padł. Byliśmy z Domisiem oglądać ją przed tym chłopem, który ją kupił z Bydgoszczy. Mimo tego, że wiedziałem, że ją kupi. W sensie wiedziałem, że przyjedzie ją oglądać, po prostu pojechałem ją zobaczyć, bo była niedaleko Gdańska. Nie udało się. Dobra, tyle na dzisiaj ode mnie. Patrzcie filmik i do zobaczenia jutro. Powiedz, jak ty pomalowałeś Hondę. Gdzie? Pokaż, opowiadaj.
Tak.
No.
Tak ładnie pomalowałem.
Tak ładnie. A na jaki kolor?
Te koło tam żółte, a te maski, a